Daj tego ćmika.
Nie.
No znowu dowiesz mi się co...
Nie.
Co nie?
Nie.
Daj.
Nie.
Nudzi mi się.
I szanuj to, bo jak patrzę na wasz związek, to w życiu po hotelu to uczucie może być luksusem.
O, znajdź sobie ciekawe zajęcie. Czemu chcesz ćmika wsadzić do buzi, a nie coś innego?
Oh my god, chłopak się wykończy.
Ty jesteś głupi. Ty jesteś głupi.
W naszej parze e, na ten moment sytuacja jest wzrostowa.
Marvin, to są twoje intymne sprawy.
Liczę na to, że prognozy będą w tym kierunku zmierzały.
On mówi o miłości jak Tomasz Wasilewski o frontach atmosferycznych. Romantyk.